Witaj ponownie na kanale Bobo Time. W poprzednim odcinku omówiliśmy temat makroelementów w diecie ciążowej. W tym zagłębimy się w skalę mikro. Miłego oglądania.
Jeżeli słuchasz mnie pierwszy raz, to zachęcam również, abyś zajrzał, abyś zajrzała do odcinka pierwszego, który był poświęcony płodności pary oraz zapotrzebowaniu energetycznemu, jakie kobieta w ciąży potrzebuje, oraz odcinka drugiego, w którym powiedziałam o częściach zasadniczych naszego odżywiania. E, przywołałam taki obraz dużych kamieni, jakim jest białko, tłuszcze i węglowodany. E, ten odcinek natomiast będzie się składał z takiego, jakby to powiedzieć przenośnie, tam wtedy widzieliście taki słoik z kamieniami i piaskiem, to dzisiaj zajmiemy się tym piaskiem, czyli takimi mikroelementami diety, czyli witaminami i związkami mineralnymi. Ilość witaminy D, jaką otrzymuje dziecko od matki, jest całkowicie zależna od przepływu przez łożysko. I niedobory tej witaminy mogą mieć odzwierciedlenie w układzie szkieletowym dziecka, a także w demineralizacji kości kobiety ciężarnej, ponieważ jak mamy niedobór witaminy D, to ilość wapnia w kościach się zmniejsza. Cholekalcyferol w osiemdziesięciu procentach jest przyswajany przez powłoki skórne, natomiast w dwudziestu procentach powinien być dostarczony do naszego organizmu z właściwie zbilansowaną dietą, bogatą w tłuste ryby, w jaja, w mleko. Zwykle istnieją i tak niedobory tej witaminy w naszym organizmie i zalecana jest suplementacja między osiemset a dwa tysiące jednostek na dobę. W przypadku kobiet ciężarnych <clears throat> najistotniejszy jest drugi trymestr ciąży i tam powinna być suplementacja wdrożona witaminą D na poziomie tysiąc pięćset do dwa tysiące jednostek. To, co najistotniejsze, to to, że lekarz kontroluje, powinien kontrolować też wysycenie organizmu tą witaminą i ono powinno być utrzymywane na poziomie między trzydzieści a pięćdziesiąt nanogramów na mililitr. Kwas foliowy jest bardzo ważnym elementem dla rozwijającego się dziecka. Bierze udział w wytwarzaniu krwi zarówno matki, jak i dziecka. Bierze także udział w powsta-, w powstawaniu kwasów nukleinowych, które z kolei budo-, budują D N A i bierze też udział w wytwarzaniu substancji, które pozwalają na prawidłowy podział komórek oraz rozwój narządów płodu. Stwierdzono, że wieloletnie spożycie warzyw sprzyja wysyceniu organizmu kwasem foliowym, co jest bardzo ważne w tym czasie właśnie ciąży, kiedy kobieta jest w ciąży, żeby zapobiec niedoborom. Kwas foliowy, inaczej nazywany folacyną czy witaminą B dziewięć, jest bardzo wrażliwy na zmiany temperatury oraz na kwasowość. Często ilość spożywanego kwasu foliowego w warzywach i tak jest niewystarczająca i zaleca się suplementację kwasem foliowym, dlatego by zapobiec tak znacznym niedoborom, które mogą powodować patologie takie bardzo poważne, jak rozszczep kręgosłupa czy bezmózgowie.
Witamina B dwanaście, inaczej kobalamina, wzmożone jej spożywanie ma wpływ na pracę układu nerwowego, a także na produkcję krwi. Natomiast niedobór tej witaminy może powodować anemię, wzrost stężenia homocysteiny w krwi i tym samym wpływać na układ nerwowy matki i dziecka. Kobalamina jest potrzebna i jest suplementowana, szczególnie powinna być suplementowana u kobiet, które są na diecie wegetariańskiej, ponieważ one w wyniku niedostarczania sobie mięsa lub bardzo ograniczonej jego ilości są narażone na duże deficyty tej witaminy. Długotrwałe spożywanie tylko produktów roślinnych może doprowadzić do wyjałowienia organizmu, to znaczy, że zapas, jaki był stworzony kobalaminy w organizmie, może się po prostu wyczerpać. Jeśli taki niedobór nastąpi w okresie ciąży, to dziecko, które się urodzi, jest narażone na uszczerbek w układzie nerwowym.
Grafika, którą prezentujemy, została stworzona na bazie zdjęcia nadesłanego przez naszego widza. Jeśli chcesz, aby artwork z Twoim dzieckiem zagościł w odcinku Bobo Time, wyślij nam zdjęcie swojego malucha na Facebooku lub Instagramie. Gotowy plakat wyślemy Tobie kurierem.
Naukowcy dowodzą, że u kobiet, u których występuje nadciśnienie indukowane ciążą, może dochodzić do spadku witamin antyoksydacyjnych, takich jak beta-karoten, witamina C czy witamina E. Stąd bardzo istotne jest, aby dostarczyć odpowiednią ilość tych witamin, a także zapobiec w tym momencie stanom przedrzucawkowym, które często mogą być wynikiem, kiedy kobieta ma nadciśnienie indukowane ciążą. Z kolei niedobór witamin antyoksydacyjnych może prowadzić do przedwczesnego porodu, który jest wynikiem pęknięcia błon płodowych. Optymalnymi źródłami kwasu askorbinowego jest natka pietruszki, jest kapusta, są sałaty, czy też ogórki kiszone, a także porzeczki, maliny, truskawki i owoce dzikiej róży. Wszystkie te substancje wspomagają również układ odpornościowy. Witamina E jest jednym z najsilniejszych antyoksydantów. Transportuje substancje odżywcze do każdej komórki ciała, wpływa na ściany krwionośne oraz dba o erytrocyty, żeby nie ulegały zbyt szybko zniszczeniu. Jej zalecana podaż dzienna, dobowa jest między piętnaście a dziewiętnaście miligramów. Żelazo jest odpowiedzialne za produkcję hemoglobiny, mioglobiny i hematokrytu. Bierze również udział w transporcie tlenu z płuc do komórek ciała. Także wspiera układ, rozwój układu immunologicznego oraz jego odporność. Niedobór żelaza, inaczej nazywany niedokrwistością lub anemią, może się wiązać z niższą masą urodzeniową noworodka, także z szybszym jego przyjściem na świat, z obniżeniem sprawności fizycznych i intelektualnych, ze zmniejszoną odpornością czy z odklejaniem się łożyska. Dla matki może się wiązać natomiast z zapaleniami układu moczowego.
Za najlepsze nośniki żelaza niehemowego, czyli pochodzenia roślinnego, uważa się takie produkty jak soja, tofu, soczewica czerwona, ciecierzyca, biała fasola, szpinak, brokuły czy też natka pietruszki. Natomiast żelazo hemowe znajdziemy je w produktach zwierzęcych, takich jak ryby, żółtko jaja, chuda wołowina czy mięso z indyka. Cynk. W przypadku niedoboru tego składnika, dobrze by było, żeby mama zadbała o to, żeby tego niedoboru nie było, ale gdy on wystąpi, może nastąpić nadciśnienie, może wystąpić stan przedrzucawkowy, mogą szybciej, szybciej pęknąć błony płodowe, czy też mogą wystąpić zaburzenia w układzie krążenia i szkieletowym. Upośledzeniu ulega także centralny układ nerwowy, układ immunologiczny, może dojść do zaburzenia wydzielania hormonów, takich jak insulina, i niedorozwoju grasicy oraz śledziony. Za prawidłową podaż cynku uważa się zakres między piętnaście a dwadzieścia miligramów na dobę. Ten pierwiastek znajdziemy w takich produktach jak mięso i wędliny, jaja i zboża, orzechy i owoce morza. Takie składniki jak kwas cytrynowy oraz białko pochodzenia zwierzęcego wpływają pozytywnie na wchłanianie tego pierwiastka, natomiast żelazo i miedź zdecydowanie pogorszają jego absorpcję. Jod w organizmie kobiety ciężarnej odpowiedzialny jest za produkcję hormonów tyroksyny i trójjodotyroniny, czyli hormonów tarczycy. Wpływa także na układ nerwowy i mózg oraz sprzyja rozwojowi intelektualnemu i psychomotorycznemu. Zapobiega również odklejaniu się łożyska, porodom martwych płodów, krwawieniom z macicy. W H O przyjmuje, że ilość jodu, jaka powinna być dostarczona u kobiety ciężarnej, to około dwieście pięćdziesiąt mikrogramów na dobę i powinna być ona dostarczana z soli jodowanej, a, też, a także wody, której używamy do przygotowywania posiłków, jeśli nie występują jakieś nadmierne obrzęki. Gdy za dużo przyjmujemy tego składnika, tego jodu, może się pojawić niedoczynność tarczycy oraz wole u płodu. Jest e- dość, czy nie?
Jest okej.
Magnez jest tym mikroelementem, o którym również nie powinniśmy zapomnieć. Odpowiednia ilość podaży w diecie powinna być na poziomie sześć miligramów na kilogram masy ciała. Pełni on ważne funkcje w organizmie kobiety, zapobiega, zapobiega przedwczesnemu porodowi czy stanom rzucawki, ma także wpływ na krzepliwość, odpowiada za narząd wzroku, za układ szkieletowy, a także zapewnia właściwą mineralizację kości. Magnez znajduje się w takich produktach jak zielony groszek, szpinak, fasolka szparagowa, jarmuż. Jest też w owocach, takich jak banany, czy w kakao. Polskie Towarzystwo Ginekologiczne zaleca suplementację, dodatkową podaż na wysokości dwieście do tysiąca miligramów.
Serię sponsoruje
Babyono. We help to grow.